Siemano, słuchajcie.
Pociąg Intercity Górski ze stacji Szczecin Główny do stacji Rzeszów Główny przez stację Poznań Główny, Koniec, Kutno, Łowicz Główny.
No nie wiem, czy taki dobry. Siemano, witam serdecznie, moi drodzy. Uff, jestem na miejscu, jestem w Poznaniu. Dosłownie tylko na chwilę. Musiałem tu przyjechać, załatwić jedną sprawę i później będę leciał do, w sumie leciał, jechał do Rzeszowa. Będzie to jakaś 10-godzinna trasa, słuchajcie, i z Rzeszowa już lecimy na południe, czyli na Słowację. Wziąłem ze sobą namiot, jak widzieliście, powiem wam, używałem go ostatnim razem na Węgrzech w roku dwa lata temu, no mniej więcej. Że tylko muszę kupić karimatę. No i co, słuchajcie, nie będę wam pokazał do Poznania, bo w sumie nawet nie ma sensu. Przekimam się tutaj i wyruszam do Rzeszowa w dniu jutrzejszym, tak więc pozdrawiam was serdecznie, widzimy się na trasie. Nie mogłem się już doczekać, że jadę w trasę. Tak jak wam obiecywałem, najpierw Słowacja, później będzie Białoruś, a później będzie solidny deser, moi drodzy. No i siemano. Bardzo krótka wizyta w Poznaniu, moi drodzy. Powiem wam tylko kilka informacji jeszcze odnośnie PKP, bo frajernia po raz kolejny. Zawsze było tak, że jak kupujecie bilet na PKP i nie ma miejsca siedzącego, to płacicie tą po prostu najtańszą klasę, czyli drugą. Kupowałem 3 dni temu, czy 2 dni temu bilet do Rzeszowa i okazało się, że słuchajcie, nie było miejsca siedzącego, a musiałem zapłacić za pierwszą klasę, nieważne czy siedzę, czy nie siedzę. Więc straszna lipa się zrobiła w tym PKP. Nic. Słuchajcie, 7,5 godziny, 7:45 chyba mniej więcej będę jechał. Najpierw Katowice, przesiadka, później do Rzeszowa i od razu z Rzeszowa na Słowację najprawdopodobniej. Plan był taki, żeby jedną noc zostać w Rzeszowie, ale stwierdziłem, że jest bardzo mało czasu.
A jeżeli od razu tego samego dnia wyjadę na Słowację, to będzie po prostu więcej czasu tam o jedną noc. Namiot jest wzięty, jedzenie, słuchajcie, jajka nawet sobie ugotowałem. Takich rzeczy nie było dawno na tym kanale. Słuchajcie, ogólnie cały pociąg jest zawalony. Bardzo krótki jak na trasę do Krakowa. Nie spodziewałem się, no ale nic, takie życie i za chwilę odjeżdżamy, no i będę po prostu stał sobie w przejściu przez najbliższe, no nie wiem, 5 godzin, 4 coś chyba, nie ma tragedii. Katowice, ja do was się krzyczę. Słuchajcie, jestem w Katowicach. Patrz jaki Majdan. Plecak, shaker, woda, namiot, tu laptop, jajka, banany, <laughs> to jest wszystko. No jedziemy, zdążyłem na czas, pociąg bez opóźnień, słuchajcie. Więc jeszcze mam jakieś 2 godzinki chyba drogi. Tak więc ogień. No i tak jak mówiłem, na początku miałem zostać jedną noc pod Rzeszowem, ale stwierdzam, że nie. Jedziemy od razu na południe. Mam jakieś z Rzeszowa jeszcze 94 km do granicy. Fajna trasa. Słuchajcie, jaka sytuacja. Poszedłem do innego wagonu, zostawiłem mój telefon tam, żeby się ładował. A poszedłem tylko się odlać. No i słuchajcie, nie trybią drzwi. Zobaczcie. No i witam serdecznie, moi drodzy, Rzeszów. Tak daleko mnie jeszcze nie było. Szybki obiad do Decathlona po karimatę. No i lecimy. Słuchajcie, moi drodzy, Ula, Krystian, którego widzieliście lat temu pewnie dwa na jakichś filmach. Ulczek gdzieś tam też można było raz było zobaczyć na moim filmie. Zjedliśmy, słuchajcie, azjatyckie jedzenie w Rzeszowie. Szybka foteczka. Krystian leci ze mną na Słowację. Ula nie wiem, gdzie leci.
Gdzie lecę? Dopiero mówiłem, gdzie lecę.
Do domu.
<laughs> Tak.
<laughs> Do domu. I słuchajcie, a my lecimy.
Dzięki.
Dzięki również. No i moi drodzy, chciałem wam pokazać pomnik czynu rewolucyjnego w Rzeszowie, żeby nie było, że przyjechałem i nie pokazałem oczywiście. Chciałem powiedzieć, że przyjechałem tylko po to, żeby ten pomnik zobaczyć, ale oczywiście przyjechałem, żeby zobaczyć się z Krystianem oraz żeby zobaczyć się z Ulcią.
No raczej nie inaczej.
No i chciałem pokazać właśnie wam jeszcze pomnik, bo dość kontrowersyjny wydaje mi się, jeżeli chodzi o Polskę. I tyle. Idziemy do Decathlonu i zawijamy na Słowację. No i pomału opuszczamy, moi drodzy, Rzeszów. Jeszcze musimy zajechać na stację Piękny zachód słońca był, zobaczcie. I tak jak mówiłem, że na dobrą sprawę nic nas nie trzyma dzisiaj, nic nas nie goni, więc pomału sobie będziemy jechać w stronę Słowacji. Najprawdopodobniej rozbijemy się gdzieś jeszcze przed granicą. Będziemy dość późno, więc żeby już na siłę nie cisnąć po prostu kilometrów, żeby tylko się dzisiaj rozbić gdzieś pod namiotem. Robimy właśnie zakupy na... Będziemy gotować ogólnie sobie na miejscu, więc zobaczcie, bierzemy wodę. Czekaj, może te jajka. Słuchajcie, mamy jajka, jakiś makaron, sosy. Będziemy sobie wszystko robić w tym. Dwie wody 5-litrowe. No, słuchajcie. Bekon trzeba wziąć jeszcze i to w sumie tyle chyba. No jedziemy, moi drodzy, to mamy jeszcze 11 minut, to jest po 22. Dojeżdżamy na miejsce, gdzie będziemy dzisiaj się rozbijać. A ja najprawdopodobniej, ja w namiocie, a Krystian w hamaku?
No chyba tak.
Chyba w hamaku.
Zobaczymy, ile będzie osób tam na miejscu.
Prace drogowe 600 metrów.
Czy będzie miejsce, żeby rozłożyć hamak.
No, dokładnie, zobaczymy, to jest taka podobna miejscowa, że tam można się normalnie rozbić, jest całkiem spoko.
Ale jak nie, no to też namiot.
Zobaczymy. No i w sumie to był dobry pomysł, że pojechaliśmy dzisiaj, a nie jutro z samego rana. Czekaj, to trzeba. Weź to zaświeć, bo ja nic nie widzę. Jakieś chyba były śledzie, ale się...
Siemano, słuchajcie, nie spodziewałem się, że będzie aż tak zimno w nocy. Jest dramat. Próbuję odespać i jak wstanę, to wam powiem resztę. Ale rzeźnia. Siemano, wstaliśmy. Zobaczcie, tak wygląda nasz obóz. To jest Krystian. Jego namiot, mój namiot, jeszcze kilka osób jakieś tu było w koło. Tam coś jest. Już nie będę pokazywał, niedaleko drogi. Jakiś taki kemping, że tu można się normalnie rozbić. Noc była turbo, turbo, turbo zimna. Wstałem o godzinie chyba, nie wiem, 5:30 czy 6 już.
A nie mogłem spać, było tak zimno. Całą noc się kręciłem i powiem wam tak. Oczywiście 100% to jest wina tego mojego śpiworu, nic innego. No, ja nałożyłem sobie kurtkę i bluzę i nie pomogło, a Krystian spał w spodenkach. Tak więc jest jak jest, moi drodzy. Siadanko. Fajnie, brakowało mi takiego trochę kempingowego życia. Pokażę wam mniej więcej, jak to wygląda, bo mówię, sam dawno się nie bawiłem w takie rzeczy. Słuchajcie, mam wszystko kupione, patrzcie, boczek, jajka, kuchenka gazowa, yerba i robimy śniadanko. Patrzcie na to. Uuu, słuchajcie. To jest śniadanko mistrzów. I potem trening wiedzie jak złoto. Słuchajcie, będziemy jeździć tu rowerami po górach na Słowacji. Będziemy jakieś hajki robić. Krystian w formie życiowej.
Tak, zdecydowanie.
Ta patelka jest.
Co jest? Dobre jest.
Płytka człowieku.
Nie jest zapytka.
Zobacz, że wylatuje z...
<laughs> Miałem być naleśniki. Dobre jest.
Takie warunki polowe.
Tak, takie okoliczności.
Ale piękne widoczki.
Co to za patent?
Chodzi indyjskie placki na... Robimy.
To się chyba przykleja gdzieś.
No tak.
<laughs> Nie nad kuchenką.
No to zaraz tu przykleję na ten. Słuchajcie, jajóweczka, o, powiem wam, rewelacja.
Jak?
Będziemy spać tak jeszcze 4 noce. I powiem wam tak, że no po tej pierwszej nocy dzisiejszej, jak każda kolejna będzie taka zimna, to lipa. Jakbym wiedział, że będzie tak zimno, to bym kupił inny śpiwór na pewno. No trudno, takie życie, moi drodzy, życzę wam smacznego.
Smacznego.
No rewelacja. Ogólnie nigdzie nam się nie śpieszy. Jesteśmy już pod samą granicą. Wziąłem sobie przetreningóweczkę. Klasycznie. Ostrowita. Pamiętajcie, kod Polo 10 działa cały czas. Karabiny są już tam pomału ładowane, więc forma wraca. Shaker. Ładujemy przetreningówkę. Idziemy robić trening, więc nie ma ziewania. Ten wyjazd będzie naprawdę taki mocno treningowy. Stwierdziłem, że skupiam się bardziej na treningach, będę nagrywał mniej, rzadziej na pewno będę filmy wstawiał, pewnie nie będą codziennie, ale dam sobie nawet co drugi dzień niech będą latały na YouTubie, żeby po prostu były.
Zaczynamy. Zanim ktoś mnie pytał, Polo, a co będzie z cardio w podróży? Słuchajcie, rowery, jako taka forma się pomału wraca. Krystian, ja przeparkowujemy samochód i jedziemy sobie na rowery. I taka ciekawostka, w sumie pytanie, po co w ogóle przyjechałem do tej Słowacji? Po pierwsze, nigdy nie byłem na Słowacji, zawsze chciałem zobaczyć. Gdzieś tam przejeżdżanie się nie zalicza na odwiedzanie kraju. A no jedziemy w poszukiwaniu, moi drodzy, cyganów słowackich tutaj. Podobno są tutaj gdzieś niedaleko granicy, tak więc chciałem zawsze zobaczyć, jak wyglądają takie społeczności cygańskie właśnie tutaj za granicą na Słowacji. Tak więc, moi drodzy, jedziemy najpierw rowerkami, wracamy, my obiad i już będziemy kierunek Słowacja. Słuchajcie, piękna trasa widokowa. Zobaczcie sami. Polskie góry, mało aut, motocykle, rowerki. Pierwszy taki trening w trasie, gdzie rzucam cardio. No, będzie fajnie, ale sami zobaczcie. Jak ktoś mówi, że nic nie ma w Polsce, no to się grubo myli. Chowam telefon i lecę dalej. Jest kozacko, naprawdę. Polecam każdemu. Wróciliśmy z pierwszego treningu cardio. Dzisiaj jeszcze wieczorem będziemy pewnie jechać jeszcze raz. I przed tym, za czym pojedziemy, wypadałoby wziąć prysznic. Czy prysznic, to wykąpiemy się w rzece. Jak woda koleżkowej, zobacz.
Idealna.
Idealna. Nie jest za zimna.
Nie, jest taka w sam raz.
Dobra, słuchajcie, tutaj skakujemy i kąpiemy się.
Teraz będzie pełna instrukcja. Jak to się robi?
Ja nigdy nie byłem dobrym survivalowcem, więc to są od razu, wiecie, luźne takie <laughs> rzeczy. Ja nie jestem hardkorowiec, jak inni. Rzadko śpię pod namiotem, ale dzisiaj była ochota. Idealna. Cześć.
Wyjechaliśmy z pola namiotowego, tam gdzie spaliśmy, wszystko zrobione, spakowane i ruszamy, mamy do granicy 5 km, więc za chwilę będziemy, jeszcze tylko zajedziemy do sklepu, żeby trochę nabyć sobie wody na później. No i moi drodzy, Słowacja. No i przed wami granica, przed wami, przed nami. Granica polsko-słowacka, moi drodzy. Granica państwa. Wjeżdżamy oczywiście, wiadomo, jak te granice wyglądają. Zmieniliśmy na razie destynację, bo w planach, żeby poszukać takie typowe cygańskie wioski, cygańskie osiedla, ale stwierdziliśmy, że najpierw chyba dzisiaj pojedziemy sobie po prostu do miejscowości Słowacki Raj.
No tak się ten punkt nazywa.
Słowacki Raj i Wysokie Tatry. I tam będziemy sobie po prostu chodzić na spokojnie.
Później.
Ja mówię, jakby tu jest taki troszkę slow travel. Chcieliśmy troszkę właśnie pozwiedzać gór, bez spiny, może niekoniecznie miasta, ale bardziej przyrodę, bo tego trochę brakowało. Ja czułem się, że fajnie będzie spędzić czas w po prostu, wiecie, troszkę mniej internetu, troszkę mniej na telefonie i tak sobie, zobaczcie, jak to jest pięknie, pozwiedzać. Mamy samochód, więc jest na pewno zdecydowanie łatwiej się przemieszczać. Możemy spać w dowolnym miejscu, mamy namioty, mamy wodę pitną, mamy kuchenkę gazową, więc zapraszam. Jak już udało się wjechać, moi drodzy, na Słowację, chciałbym powiedzieć kilka słów na temat tego kraju. Głównie w około 60% kraj górski, bardziej górski jak na pewno nizinny, słuchajcie, Tatry, tutaj Bieszczady. Na pewno jest co zwiedzać, jeżeli chodzi właśnie o tereny górskie, jest gdzie chodzić, jest gdzie jeździć sobie, czy to samochodem, czy rowerami. Dużo sportu, dużo aktywności i troszkę na temat Słowacji. Do roku 92 do końca, do 31 grudnia, a Czechosłowacja, teraz Słowacja, dwa osobne kraje mamy, tak, Czechy oraz Słowacja. Około 5,5 miliona mieszkańców i teraz ktoś może mi zarzucać, iż powiedziałem źle Cyganie. Iż to słowo jest błędne, powinno się mówić Romowie, ale nie do końca, ponieważ mniejszość Romów jest dzielona jakby na trzy grupy, trzy takie kasty. Właśnie Romowie to jest taka najbogatsza klasa, później taka klasa średnia, którą często właśnie sami Romowie oznaczają, używają nazwy jako cyganie, czyli często złodziejaszki, trudniący się takim, można powiedzieć, no niezbyt legalnym biznesem. No i deksi, czyli taka najgorsza, można powiedzieć, najniższa kasta właśnie jeżeli chodzi o mniejszość Romów. I Wikipedia mówi, że około 2% niby mieszkańców, ale na dobrą sprawę ciężko to wszystko policzyć, ponieważ bardzo często właśnie ci Romowie, cyganie mieszkają w takich gettach, miejscach, gdzie ciężko raczej byłoby dokonać jakichś słusznych pomiarów, ile tych osób faktycznie jest. No i mówi się, że od 100 tysięcy do nawet pół miliona osób może mieszkać właśnie tutaj w takich społeczeństwach na terenie Słowacji. No i po prostu bardzo często oni zakładają takie swoje getta, można powiedzieć, miasteczka, wsie, gdzie po prostu no to nie wygląda najlepiej. Nie wiem, czy w tym odcinku uda się znaleźć takie właśnie pozamykane osiedla. Postaramy się ewentualnie gdzieś za 2 dni tam dojechać, bo teraz chyba jedziemy troszkę w drugą stronę. Wydaje mi się, że bliżej Koszyc można właśnie znaleźć takie właśnie romskie, cygańskie enklawy, miasteczka, wsie. Nie wiem, jak to nazwać poprawnie. My na chwilę obecną, słuchajcie, podziwiamy przyrodę.
Aj tam sa premávka v oboch smeroch ešte mierne spomaľuje a za Veľkým Šarišom v smere do Šarišských Michalian pri odbočke na Gregorovce sa zrazili dve autá, premávku usmerňujú policajti. Pozor si dajte v Bytči, koná sa tam jarmok, tamojšie hlavné námestie ako aj
A dwie auta i policajki, moi drodzy, słuchajcie. A jeszcze taka mała poprawka tutaj z Krystianem sobie dyskutowaliśmy, że chyba bardziej warto byłoby użyć słowa górzysty, nie tyle górski, chociaż tu najwyższy szczyt ponad 2500 metrów, więc no nie takie też małe górki. Po 2 godzinach pięknej jazdy, pięknej drogi docieramy do miejscowości jakiej?
Chrubusice.
Hrubusice, moi drodzy. Nawet nie sprawdziłem na mapie, gdzie my dokładnie jesteśmy.
Ale jedziemy do Podlesoka.
Dojdziemy do Podlesoka. Trochę się zrobiło tak, zobaczcie.
Trochę już zmarzliśmy.
Temperaturowo, no nie wiem, czy dzisiejsza noc będzie
Przyjemna. W razie czego będziemy szukać tu jakichś może kempingów albo jakichś ewentualnie hosteli, gdyby było bardzo zimno, ponieważ mówię, ten mój śpiwór kompletnie się nie nadaje na no po prostu wiecie, na jakieś takie normalne spanie. Może gdzieś tam jak jest cieplej, to faktycznie, ale gdzieś tam przy 9-8 stopniach, no on ma komfort 13 albo 15, więc to jest taki, mówię, w domu, żeby się nakryć ewentualnie kocem, a nie do spania jakiś tam pod namiot. Może się trochę nie przygotowałem, kompletnie wyleciało mi z głowy, ale byłem przekonany, że w nocy będzie około 20 stopni. Tak jak było i no, może mój błąd, a zobaczcie, jakie chmury się tu zbierają. My jedziemy na razie zobaczyć na kemping i zobaczymy, co tu będziemy działać. Dojechaliśmy na kemping, taki tutaj mamy. No i co, będziemy tutaj się kimać. Wydaje się, że jest trochę chłodno. Nie, mi w aplikacji pokazuje, że ma być 7 stopni w nocy. Ktoś powiedział, że ma być 15. Troszkę mi się nie chce wierzyć, bo już mówię, dzisiaj jest o wiele chłodniej przy tym, co było wczoraj. Ja już teraz jestem tak i już trochę jest chłodno. No ale, no nie wiem, zobaczymy. Rozstawiamy tutaj po prostu namioty. Patrzcie na to, rozbijamy się. <laughs> Krystian mocuje tarpa. <laughs> Deszcz zaczął padać. Słuchajcie, nie jest kolorowo, powiem wam. No wiedziałem, że tak będzie. Jest już chłodno. Ubrałem się. Próbuję przygotować, ale niestety, zobaczcie, temperatura i pogoda nie pomagają. Moi drodzy, Survival Słowacja. Słowacja 2022 rok. Patrzcie, jak sobie tutaj radzimy. Improwizacja 100%. Zrobiliśmy sobie tarpa, nie mieliśmy go z czym związać, więc wzięliśmy kije trekkingowe, patrzcie, <laughs> żeby cokolwiek było, bo trochę padało, więc sobie gotujemy właśnie wszystko, patrzcie, tutaj są, słuchajcie, makaronik, ale będzie sosiki, spaghetti, coś pięknego, moi drodzy. Smacznego wam życzę, jeśli teraz cokolwiek spożywacie. Trzeba sobie radzić w tych trudnych sytuacjach. Wasze zdrówko. A taka ciekawostka, namiot pod kolor, chciałem powiedzieć leginsów, spodni dresowych moich. A jak? Tak, trzeba zmniejszyć, bo to za dużo jest. Trzeba oszczędzać gaz. Nie ma żartów. Moi drodzy, prepersi 2022. No takie rzeczy się robiło w tym życiu.
Jak nazywa się to danie?
Fuzja smaków.
Fuzja smaku.
O, tutaj trochę tego dużo wyszło. Ła, ty tu jeszcze jest... O, człowieku. To my to będziemy jedli na... Nie no, zjemy, duże chłopaki jesteśmy. Ła. No i siemano, jestem już w namiocie. Jeszcze dzisiaj się jakoś tam szczególnie nie udało hajkować, czy tam zwiedzać, czy nie wiadomo co, na razie trasa. Tak to się, słuchajcie, dzieje bardzo wszystko powoli. Pierwszy raz taka podróż, gdzie wszystko jest takie wolniejsze, ale może trochę i dobrze, bo człowiek jest w stanie w pełni bardziej doceniać to wszystko. Powiem wam tak, jest bardzo zimno, znaczy no dla mnie. Jest chłodno na pewno, mam bluzę, mam spodnie długie i obawiam się dzisiejszej nocy, bo jeśli drugi raz pod rząd będę się, słuchajcie, telepał w nocy, to będzie lipa. No jak widzieliście, ja miałem wcześniej bluzę i kurtkę i no ten, mówię, po prostu śpiwór ma komfort tam plus 13 czy plus 15, więc jestem w szoku, no bo no w sumie tyle w nocy było, 14 chyba, czy 13, więc powinno być wszystko w porządku, no ale jest jak jest. Co jutro idziemy na jakiś hike, tutaj na ten słowacki raj. Tak więc, no widzimy się z samego rana. Dobrej nocy. Siemanko. Słuchajcie, wstałem. O wiele cieplejsza noc jak wczoraj. Zobaczcie, śpię w koszulce. W nocy koło godziny 5 było tak chłodnie, że sobie taki kocyk po prostu włożyłem tam pod śpiwór i było zdecydowanie cieplej jak wczoraj. Więc jako tako się wyspałem i chcemy iść zwiedzać, ale musimy poczekać, aż przestanie padać deszcz. No i niestety od 2 godzin, moi drodzy, pada, nie będę was kłamał. Słychać bardzo dobrze. No w żaden sposób to nie pomaga, jeżeli chodzi o zwiedzanie. Więc doszliśmy do pewnych wniosków. Sam odcinek jest już dość długi, wystarczający jak na pierwszy taki odcinek z nowej serii. Zapraszam do oglądania, subskrybowania, lajkowania, słuchajcie, komentowania filmów. Będą jakieś chyba 2 odcinki ze Słowacji, ten plus jeszcze jeden, jak będziemy szukać tych właśnie romskich osiedli. Teraz się nie udało, bo stwierdziliśmy, że pojedziemy właśnie najpierw tutaj, póki jest pogoda, żeby spać pod namiotem w lepszych warunkach.
Jest jak jest, mówię, to, że pada deszcz, nie jesteśmy w stanie nic wyczarować. Druga kwestia, potem będzie Białoruś, następnie będzie Liban, a będzie jeszcze raczej Amsterdam chwilowo i miejmy nadzieję, że będą jeszcze 2-3 kraje, które są mocne, naprawdę mocne i czekam tylko i wyłącznie na potwierdzenie wszystkiego. Wnioski wizowe zostały złożone, tak więc trzymajcie kciuki, moi drodzy. Około 2 miesięcy będę sobie jeździł i będzie to Bliski Wschód, będzie to Azja, tak więc trzymajcie kciuki kraje, w których nigdy nie byłem. Aby było dobrze. Pozdrawiam Was serdecznie.
I hear thunder, I hear lightning, I hear wonders, and everybody wanna go, but no one really cares to know. I see marvels, I see titans, and some troubles that everybody has to face, that no one really can erase. And they hide.